Idąc dalej z tymi rozważaniami a propos dbania o siebie i um, pracy na pełen etat, jak to zrobić, kiedy pracujesz na pełen etat, jak jeszcze zadbać o siebie? Um, no na pewno powiem Ci, że nie jest to proste, chociaż jest to zrabialne. Um, I pytanie jak, to już zależy od Ciebie, od tego, kiedy wstajesz, od tego, ile czasu poświęcasz sobie, od tego, jaki masz rytm dnia, czy masz rodzinę, jak sobie w, to, w tej strukturze po prostu poukładać tak, żeby był balans yang działania i yin odpoczywania. To jest już do indywidualnego zarządzania, ale chcę powiedzieć, że to, że jeśli czasem czujesz się zagubiony, zagubiona yy, i brakuje ci czasu i energii, żeby o siebie zadbać i siedzisz w miejscu i po pracy po prostu dętka yy, i, i, i Netflix, powiedzmy przysłowiowy, to chcę ci powiedzieć, że nie jest z tobą nic nie tak, tylko po prostu nie starcza ci cennego chi na zadbanie o siebie. I jest to specjalny trik systemu, żebyśmy zasilali jak bateryjki czyjąś agendę, a nie zasilali swoją energią siebie. A jak nie zasilamy siebie, nie wiemy, kim jesteśmy i zaczynamy często chorować, czy fizycznie, czy psychicznie.